Będzie to teraz test zgodności małżeńskiej, kochani. Przekonamy się, czy dobrze się znają, czy źle. A więc pierwsze,
Jeszcze, jeszcze tylko wymieńcie się butkami.
pierwsze pytanie sprawdzające. Wymieniamy się but, butkami, tak.
Jeden, jeden.
Jeden, jeden musi być.
Jeden zostaje u pana młodego, jeden u pani młodej.
O, w ten sposób.
O, super.
Nie ubieramy bucików, zdejmujemy. I tak nie, nie ten rozmiar. I pierwsze pytanie sprawdzające, czy wiecie, o co chodzi. Kto ma więcej bieli na sobie? No, Karolina nie wie. Tak, o to właśnie chodzi. Jeżeli, jeżeli odpowiedź jest na Karolinę, to podnosimy bucik damski, a jeżeli na Kubę, to bucik męski. A więc pierwsze pytanie, już takie konkursowe. Nie było jeszcze pytania. Kto z was poderwał drugą osobę jako pierwszy? Kto pierwszy zdecydował się poderwać drugą osobę? Jedna odpowiedź już jest, na drugą czekamy. Karolina, zdecyduj się. Niestety, pierwsze pytanie niezaliczone,
O, będzie pierwsza kłótnia, będziemy świadkami pierwszej kłótni.
ale to nic. Drugie pytanie. Kto zaprosił drugą osobę do restauracji? Brawo.
Brawo!
Brawo. dziesięć procent zgodności małżeńskiej. Trzecie pytanie. Jeżeli była restauracja, kino i tak dalej, kto powiedział pierwszy kocham cię drugiej osobie? Brawo. Drugie pytanie, trzecie pytanie. dwadzieścia procent, teraz trzecie pytanie.
dwadzieścia procent. Czwarte.
Czwarte pytanie. Kto jest większym leniuszkiem? Kto lubi sobie dłużej pospać? Nie zalicza.
I tu nie ma, i tu nie ma zgodności.
Nie ma zgodności. Zwalają winę na... Pytanie czwarte, dwadzieścia, pytanie czwarte, dwadzieścia procent zgodności. A więc kto będzie trzymał kasę w domu? O, niestety znowu, znowu zdania są podzielone.
O, Kuba, Kuba, nie wiesz, że to kobiety trzymają kasę w domu. Jak na razie macie tylko dwadzieścia procent zgodności.
Pytanie piąte. Jeszcze macie szansę. Kto będzie chodził z teściem do baru na piwo? Też nie zaliczę. No dobrze, pytanie szóste. Kto ma większą ochotę na tę sprawę rano?
O, chociaż się, raz się zgadzałem.
Czyli macie trzydzieści procent zgodności.
trzydzieści procent zgodności. Brawo, Kuba. Wiedziałem. A kto ma większą ochotę wieczorem? Siódme pytanie. Też Kuba. No to załatwiliśmy następne dziesięć procent. Mamy czterdzieści procent zgodności małżeńskiej. Pytanie ósme. Kto będzie mył naczynia? Kuba, no, proszę. pięćdziesiąt procent zgodności małżeńskiej. Kupisz zmywarkę, nie? Ja wiem. Następne pytanie dziewiąte. Kto będzie miał bardziej szalone pomysły? Kto ma bardziej szalone pomysły spontaniczne? Brawo, Karolina.
Karolina, no niczego innego moglibyśmy się nie spodziewać tu.
pięćdziesiąt procent, dobrze mówię? sześćdziesiąt procent zgodności małżeńskiej. Pytanie dziesiąte, ostatnie. Ile będziecie chcieli mieć w przyszłości dzieci? Możecie użyć nie bucików, ale palców rąk, a może i nóg. Palców rąk bez bucików, Karolina. Bo tak nie pokażesz ile. Aha, to jest dwa, no dobra. No to dwa i dwa. Następna zgodność małżeńska. Brawo. A więc brawo dla tej pary młodej, która tak bardzo się zgadza, ale nie w pełni, dlatego nie znają się jak łyse konie, a tak ma być właśnie, że nie znają się do końca. I pytanie pozakonkursowe, kto pierwszy wypłaci premię zespołowi? O, tak wiedziałem, że nie będzie zgodności. Brawo, super gromkie brawa dla pary młodej.